Powiat goleniowski kropka info. Twoje źródło informacji.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Ja nazywam się Mateusz Świstak i zapraszam Państwa do rozmowy z burmistrzem Nowogardu, panem Michałem Wiatrem. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Po dłuższej przerwie się widzimy.
Po dłuższej, po dłuższej, po urlopowej przerwie można powiedzieć.
Tak.
No i widzę zmiany w, w gabinecie, widzę jakieś piękne zdjęcia, piękne obrazy. Jaka jest historia tych, tych zdjęć?
Znaczy, to akurat te zdjęcia to jest prezent od, mogę powiedzieć śmiało, delegacji, która tu u mnie jakiś czas temu była.
Mhm.
Był, przyjechała do mnie wnuczka i prawnuk byłego burmistrza Nowogardu w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy.
Mhm.
Ta pani przyjechała ze Stanów Zjednoczonych, ten pan przyjechał z Hamburga, pan Michael Witt, i między innymi właśnie przywieźli te stare zdjęcia Nowogardu. Podarowali je nam.
Mhm.
Postanowiłem, że będzie miło i zacnie, kiedy będą wisiały w moim gabinecie, bo właśnie każdy, kto przychodzi, zwraca na nie uwagę. Ja mam okazję opowiadać o tych zdjęciach bardzo dużo. Myślę, że w przyszłości znajdą i swoje inne miejsce, być może w Muzeum Nowogardzkim, być może w Izbie Pamięci. Natomiast e, nie ukrywam, że jak powieszone zostały tutaj, wysłałem do nich te zdjęcia, to byli bardzo zadowoleni, że akurat w gabinecie burmistrza Nowogardu e, te zdjęcia wiszą. Zresztą też e, przyznam, że byli bardzo wzruszeni faktem, że spotykamy się tutaj, bo spotkaliśmy się, no oni przedstawili mi historię swojego przodka, który tak naprawdę był na moim miejscu wiele, wiele lat temu.
Mhm. No.
Pokazali nawet miejsce, gdzie mieszkał w Nowogardzie.
Okej.
Ja miałem taką przyjemność, żeby też zaprosić ich na wieżę ratusza. Poszliśmy zobaczyć ten stary, e, słynny e, zegar, który no, być może w cudzysłowie nakręcał ich przodek też kiedyś. Także to była taka, taka sentymentalna, fajna podróż.
Mhm.
Nie ukrywam, że nadal mamy kontakt, wiążemy nadzieję z dalszymi, dalszą współpracą, dalszymi spotkaniami. Także no, te zdjęcia są takim fajnym, fajnym symbolem. Ja nie ukrywam, uwielbiam takie, takie prezenty, bo, bo one pokazują jakoś taki, taki most porozumienia tak, tak naprawdę międzypokoleniowego, międzynarodowego też.
Mhm. Tak.
No bo nie ukrywajmy, wojna była czymś złym, ale dzisiaj tak naprawdę my musimy w istniejącym świecie szukać bardziej tych porozumień niż, niż szukać różnic.
No tak.
I to jest taka, taki, taka fajna puenta.
Poważna delegacja.
Dla mnie bardzo poważna delegacja, aczkolwiek y, przyzwyczajam się już do faktu, że y, oprócz oczywiście naszych, y, nazwijmy to, y, polskich delegacji czy, czy gości, odwiedzają mnie również y, zagraniczni, bo mieliśmy delegację z Chin, znaczy przyjechali tutaj y, młodzi ludzie z Chin, którzy mają bardzo fajne i poważne plany realizacji przedsięwzięć artystycznych w Szczecinie.
Aha. Mhm.
A z racji tego, że Nowogard Szczecin jest bardzo blisko, więc tutaj do mnie przyjechali. Był również Pan, który odwiedza swojego przyjaciela w Nowogardzie ze Stanów Zjednoczonych, a że znam się z osobą, do której on przyjeżdża, no to było miło, że odwiedził burmistrza Nowogardu.
Mhm. Mhm.
Mnie, mnie również było bardzo miło, bo to są takie kontakty, które gdzieś tam pokazują naszą też otwartość i to jest bardzo ważne, bo mi bardzo mocno zależy na tym, żeby ten urząd był otwarty, więc każdy, kto ma ochotę z burmistrzem się spotkać, oczywiście w ramach mojego czasu, jest tutaj bardzo mile i serdecznie widziany.
No tak. Czyli nie tylko gmina międzynarodowa, ale wręcz międzykontynentalna.
Mam taką nadzieję, że tak będziemy postrzegani. Nie ukrywam, że zależy mi na tym, żeby w różnych zakątkach świata ludzie bardzo pozytywnie, ludzie, mieszkańcy, obywatele świata pozytywnie postrzegali Nowogard jako to miasto przyjazne.
Mhm. Panie burmistrzu, na początek naszej rozmowy no, chciałbym dopytać już po raz kolejny, co się dzieje na, jak wygląda sytuacja z Placem Wolności, jak wyglądają prace, kiedy możemy się spodziewać już uruchomienia parkingu, bo wiemy, że no, wszyscy już na niego raczej mocno czekamy.
Tak.
Kiedy będą dalsze jakieś etapy. No i najważniejsze pytanie. Na weekend jeden z mieszkańców Nowogardu zaczepił mnie na mieście i zadał mi pytanie, powiedział do mnie, a bo pan tam tak rozmawia z burmistrzem, robi pan z nim wywiady. I burmistrz ostatnio w jednym z wywiadów obiecał projekt nowego placu i zapytał się mnie, gdzie ten projekt jest.
Hmm.
I ja przekierowuję troszeczkę to pytanie do, do pana.
I słusznie. Znaczy na pewno różnica na placu jest widoczna, bo nie ma tam pomnika.
Tak. Mhm.
I to jest, została po nim e, tak naprawdę dziura. Ale to jest tylko kwestia, myślę, że może nie dni, ale tygodni, kiedy w tamtym miejscu też będą prowadzone e, prace. Finalny projekt myślę, że w przeciągu e, tego miesiąca będziemy chcieli zaprezentować e, mieszkańcom, dlatego że to jest jeszcze kwestia uzgodnień z konserwatorem zabytków, bo nie zapominajmy, cały czas jesteśmy w tym takim terenie, który jest pod ścisłą kontrolą konserwatora zabytków i są pewne elementy, które chcemy dopracować, chociażby ta słynna studnia.
Mhm. Mhm.
My naprawdę chcemy ją zachować. My chcemy, żeby między innymi ta studnia była takim elementem, który będzie na trwale związany z tym Placem Wolności, który będzie takim naszym ciekawym elementem tego, tego całego obszaru. Natomiast tak, prace idą zgodnie jak gdyby z harmonogramem, który jest na dzisiaj założony.
Mhm.
Oczywiście, tak jak mówiłem, zaczynamy od parkingu, który też chce, chcielibyśmy w najbliższym czasie jak najszybciej oddać.
Mhm.
Kwestia chyba dwóch miesięcy.
Okej.
Parking będzie zakończony. Tam są jeszcze tak naprawdę takie szczegóły, bo Pojawiają się problemy chociażby na styku Dom Kultury. Chodzi o takie techniczne kwestie, które, które chcemy na bieżąco rozwiązywać.
Mhm.
I dalej to sukcesywnie będzie szło. Tak jak mówiłem, po pomniku powstała dziura, w której na pewno w najbliższym czasie będzie projektowana, znaczy projektowana, będą prace związane z fontanną, bo ona już jak gdyby jest założona, bo to będzie fontanna, która będzie tak naprawdę dosyć płaska, w sensie takim, że to będą, będzie to tryskać z płaskiej powierzchni, też między innymi.
Czyli będzie można potem chodzić.
Tak, natomiast no, plan przede wszystkim jest też taki, żeby ta fontanna nie zaburzyła widoku na jezioro, na którym, na też, na, na którym nam bardzo mocno zależy, żeby tak z tego Placu Wolności było widać jezioro.
Mhm.
W przyszłym tygodniu na pewno na placu budowy pojawi się znowu archeolog i tam te tematy zostaną już podopinane i myślę, że będziemy mogli pokazać śmiało projekt. Ja nie ukrywam, że na bieżąco analizujemy, co jest, co może zostać, co może być zmienione. Też tam są kwestie komunikacyjne, bo na przykład pojawiają się uwagi na przykład ze strony Domu Kultury, że może na przykład jedno miejsce parkingowe mniej, które na przykład u, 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 ulepszy dojście do Domu Kultury.
Mhm.
My to wszystko analizujemy właśnie po to, żeby finalnie ten, ta inwestycja była przede wszystkim jak najbardziej przyjazna dla mieszkańców i żeby była z jednej strony estetyczna, ale przede wszystkim funkcjonalna.
Mhm. E, Oprócz e, Placu Wolności e, toczą się takie poboczne troszeczkę projekty, ale równie ważne, e, na przykład Stadion Miejski.
Na stadionie trwają prace, tam między innymi ostatnio zostało wykonane nawodnienie i to też jest efekt bardzo dobrej współpracy między gminą, między klubem, między też sponsorami, bo tak naprawdę dzięki temu, że udało nam się podjąć pewne porozumienia, to my jako gmina wyłożyliśmy część środków, część środków zaangażował klub, a przede wszystkim e, pracę, czy e, wszystkie rzeczy związane z wykonawstwem wziął na siebie klub.
Mhm. Mhm.
Mamy dzisiaj taki efekt, że mamy płytę, e, naturalną płytę boiska, która już jest e, e, naturalnie zraszana.
Mhm.
E, oczywiście doprowadzenie murawy takiej stanu, używa, stanu używalności to chyba jest początek przyszłego roku. Natomiast na stadionie do tej pory była studnia, która, z której nie było, nie była czerpana woda, nie było korzystane, a dzisiaj już jest.
Mhm.
Więc tak naprawdę fajnie, że to wszystko się powoli daje łączyć, ale to jest to, o czym cały czas mówię, o dobrej współpracy, bo my cały czas rozmawiamy.
Okej.
Tutaj w tym budynku, w tych pokojach, zarówno moim, jak i moich zastępców, non stop toczą się jakieś rozmowy. Nawet w tym momencie rozmawiamy chociażby z firmą wodno, która, z Puwisem, który, który w Nowogardzie zarządza siecią. Chwilę wcześniej było inne spotkanie. Naprawdę cały czas tu się toczą rozmowy, bo Często Państwo pytają, że pewnych rzeczy nie widać, ale żeby coś można było namacalnie za chwilę dotknąć, to przy tym często potrzeba wielu ustaleń, wielu rozmów, wielu podjętych decyzji, które w tym okresie są podejmowane właśnie po to, żeby w ten przyszły rok budżetowy, za dwa lata, żeby już wejść takim naprawdę bardzo poważnym procesem inwestycyjnym.
Mhm. Mhm. A jak wygląda jeszcze taka troszeczkę pominięta też przeze mnie kwestia budynku komunalnego, który jest budowany?
Jest budowany, wszystko idzie zgodnie z planem, jesteśmy umówieni z wykonawcą na przysłowiowe otwarcie wiechy w momencie, kiedy już będzie więźba stawiana, w kwestiach, myślę, dwóch miesięcy i, i będziemy mogli to sobie śmiało, jakby dalszy etap tych prac odbierać.
Mhm.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Mhm. Jest jedna kwestia w Nowogardzie, o której ja tak naprawdę kompletnie zapomniałem, a którą przypomniał też mi jeden z mieszkańców Nowogardu. Mam tutaj na myśli o kwestii prawdopodobnie do końca nie, niezbyt legalnej, e, prowadzonej przez poprzedni, e, poprzednich włodar, poprzedniego włodarza Nowogardu. Chodzi mi tutaj o wysypisko śmieci zielonych na ulicy Pileckiego aktualnie, kiedyś ulicy Dąbrowszczaków.
Słusznie Pan nazwał, znaczy ja bym tego nie nazwał wysypiskiem śmieci, bo formalnie to nie jest żadne wysypisko, to jest plac, na którym tak naprawdę ciężko mi jest zrozumieć, z jakich przyczyn przez wiele lat składowane były wszystkie zielone odpady z całej gminy.
No właśnie. Tam był kiedyś taras widokowy, tam było to miejsce próbowane jakoś...
Tak, dokładnie. Znaczy od razu zaznaczam, na tą chwilę nie są, nie jest tam nic zwożone, bo my w momencie, kiedy jak gdyby zorientowaliśmy się, jak to wygląda, oczywiście to zostało zblokowane i nie ukrywam, prowadzimy wszelkie starania, zarówno z naszym, no, nasi urzędnicy prowadzą działania, żeby przede wszystkim jak najszybciej tego, tych odpadów się pozbyć. To już zostało wstępnie skosztorysowane.
Mhm.
Oczywiście te odpady finalnie trafią na teren zakładu w Słajsinie.
Mhm.
Natomiast jest to kwestia przede wszystkim transportu i szeregu no, czynności, które musimy podjąć, bo są to, z przykrością stwierdzam, odpady, które były tam gromadzone przez wiele, wiele lat.
Tak.
To są naprawdę poważne koszty, które my jako gmina będziemy musieli ponieść po to, żeby ten teren przywrócić do normalnego stanu, nie mówiąc o tym, że obok tam są zabudowania. To w którymś momencie zaczęło bardzo wyraźnie zagrażać, w tym sensie, że nie wiem, mamy bardzo wysokie temperatury, że to gnije, my doskonale sobie zdajemy z tego sprawę, a to nie jest miejsce odpowiednie do tego, żeby takie rzeczy składować.
Tak.
Dodam więcej, takich miejsc, takie, kolejnych takich miejsc jest na przykład teren na Zakładzie Budynków Komunalnych.
Mhm. Z tyłu tam.
Zarząd Budynków Komunalnych z tyłu.
Mhm.
Tam też przez ostatnie lata, przez poprzedników zrobione zostało no takie powiedzmy niezłe wysypisko, które
Ktoś, kto przejeżdża pociągiem, widzi to za każdym <laughs> razem.
niestety to nie jest dobra wizytówka naszego miasta, to jest jedna rzecz, ale też myśli, ja bardzo realnie myślę w przyszłości, żeby po oczyszczeniu tego terenu tam powstał taki, taki PSZOK nowogardzki, bo my jako gmina dzisiaj mamy możliwość odstawiania odpadów do Słajsina.
Mhm.
Wiadomo, że jest to, jest to dalej. Na dzisiaj e, takiego miejsca na PSZOK nie mamy w Nowogardzie, ale ja uważam, że docelowo będzie takie, taka możliwość e, w tamtym terenie to zrobić.
Mhm.
E, Szukamy też dofinansowań na to, żeby taki PSZOK zorganizować z, przede wszystkim z dofinansowaniem zewnętrznym, bo to jest dla nas e, bardzo ważne. I tu jeżeli jest, już jesteśmy przy inwestycjach, to my przede wszystkim bardzo mocno zaczynamy myśleć o budynkach użyteczności publicznej na terenie naszej gminy, czyli wszystkich kwestiach urzędowych, znaczy budynkach urzędów, szkół, przedszkoli, żeby pójść w taką naprawdę dużą termomodernizację.
Mhm.
To, co się ostatnio zadziało na szpitalu, czyli widzieliśmy termomodernizacja szpitala, budynku laboratorium, to chcemy iść dalej.
Mhm. Mhm.
Chcemy przede wszystkim, żeby obiekty gminne ograniczyć ich funkcjonowanie w sensie kosztów, bo wiadomo, że energia, ogrzewanie to są koszty, które my jako gmina ponosimy, chcemy to ograniczać, a przede wszystkim też iść w kierunku no, ekologii, tak?
Mhm. Mhm.
Żeby nasze budynki były niskoemisyjne, żebyśmy my w naszym mieście mieli czyste powietrze i mieli takie warunki, żeby przede wszystkim żyło nam się trochę bezpiecznie.
Mhm. Jak już jesteśmy przy temacie przedszkoli, to też nie sposób nie pominąć ostatniej sesji Rady Miejskiej.
O i tak, i tu jest od razu bardzo ciekawa kwestia, bo przyznam, że w szoku byłem, jak ostatnio pojawiła się informacja w mediach, że rzekomo ktoś chce likwidować przedszkole na Kościuszki, a już czeka tam w blokach startowych jakiś deweloper, który nie wiadomo co, co tam będzie budował.
Mhm.
To takiej bzdury nie słyszałem dawno, ale coś, co jest naprawdę bardzo niepokojące, to to, że te fałszywe informacje są powielane. Bo co to powoduje? To przede wszystkim powoduje panikę wśród rodziców.
Mhm.
Ja dzień po sesji miałem tutaj wizytę pani dyrektor, która przyjechała do mnie specjalnie, taka można powiedzieć roztrzęsiona. Panie burmistrzu, dzwonią rodzice, co będzie z naszym przedszkolem.
Mhm.
Ja mówię, ale pani dyrektor, nic. Skąd pani czerpie takie informacje? No bo, yy, bo lokalna gazeta, bo Facebook. Ja mówię, ale to nie jest źródło informacji. I yy, bardzo bym prosił przede wszystkim, yy, już tu nie będę yy, stricte wskazywał wprost, ale żeby nie straszyć mieszkańców, bo takie, takie sytuacje wywołują panikę. Podobną sytuację mieliśmy kilka tygodni temu, kiedy lokalna gazeta napisała, że nie będzie wozów strażackich dla jednego z O S P.
Mhm.
No my na ostatniej sesji podjęliśmy uchwałę odnośnie tego, żeby zabezpieczyć dodatkowe środki, bo my w związku z tym, że jesteśmy na liście rezerwowej u marszałka, szybko podjęliśmy działania, żeby znaleźć te środki w innym, znaleźć inne źródło finansowania i je znaleźliśmy.
Mhm.
Między innymi dzięki dobrej współpracy z komendantem powiatowym Straży Pożarnej, dzięki dobrej współpracy z komendantem wojewódzkim Straży Pożarnej, my dofinansowanie na wóz strażacki dla O S P Orzechowo znaleźliśmy. Więc tutaj chciałbym od razu zapewnić, że zrobimy wszystko, żeby w pierwszej kolejności O S P Orzechowo miało nowy wóz strażacki, a w, w przyszłości również O S P Ostrzyca. Ale proszę zobaczyć, jaką to panikę wywołało w momencie, kiedy ktoś pisze, że, że tych pieniędzy nie będzie. I tak samo było z tym przedszkolem. Ja naprawdę bardzo mocno apeluję o to, żeby nie, nie wzbudzać paniki wśród mieszkańców, bo później my musimy podejmować szereg działań, żeby to łagodzić. A po co nam to w momencie, kiedy tak naprawdę y, nikt tutaj nie ma złych intencji, wręcz przeciwnie, my chcemy robić wszystko, żeby bezpiecznych, y, dobrych miejsc y, przedszkolnych w gminie było jak najwięcej, bo też nie chcemy mieć takiej sytuacji, jak miała, jak miała miejsce w poprzednich latach, że na przykład likwidacja jakiegoś na przykład podmiotu prywatnego spowoduje, że będziemy mieli katastrofę, jeżeli chodzi o opiekę w gminie Nowogard, opiekę nad dziećmi. Chcemy się na ten temat, w tym, w tym temacie zabezpieczać, ale to tylko i wyłącznie ma służyć mieszkańcom, a nie przeciwko komuś, tak?
Mhm. Mhm. Czyli stuprocentowo dementujemy informacje o likwidacji przedszkoli.
Oczywiście jak najbardziej tak.
No ja mogę to tylko skomentować w taki sposób, że no też obserwuję jako tam media tutaj lokalne, obserwuję te media, które, które są w Nowogardzie i powiem szczerze, że zacząłem się troszeczkę zastanawiać nad tym, że chyba pominąłem jakąś, jakąś chwilę, gdzie dziennikarze przestali być dziennikarzami, przestali zadawać pytania, tylko stali, sta, stali się jakimiś mędrcami wszechświata. No ale to już zostawiamy tu.
Czyli ja od razu myślę, że panie redaktorze, może pan to potwierdzić. Na każde pana pytanie staram się odpowiedzieć, na każdy kontakt z pana strony jestem otwarty, zresztą jak na każdy i na wszystkich innych. Dziwi mnie czasami to, że ktoś publikuje informacje, w ogóle nie konsultując jej ze mną, bo ja naprawdę jestem w pełni świadomym burmistrzem, który jest świadom swojej odpowiedzialności, przede wszystkim za słowa. I nie mam problemu odpowiedzieć na nawet najtrudniejsze pytania, bo po to tutaj między innymi jestem, bo tutaj świadomie zwrócę się do mieszkańców. No, mieszkańcy mają mieć poczucie, że ktoś, kto zarządza ich gminą, Jednocześnie przede wszystkim ma zapewnić im bezpieczeństwo. Więc ja w pełni świadomie mogę powiedzieć, że moją rolą jest między innymi zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom, a nie powodować sytuacji, w których oni będą się czuli w jakikolwiek sposób zagrożeni.
No, to, troszeczkę mnie jako wydawcę też to dotknęło, bo właśnie przy okazji jednego z naszych ostatnich wywiadów pojawił się komentarz pod postem na Facebooku, że, że rozmowy są ustawiane między nami, że dostaje Pan ode mnie pytania. No, generalnie moim głównym zadaniem tworzenia mediów, znaczy głównym celem tworzenia mediów było to, że miałem dwie zasady. Pierwsza to jest nigdy nikt nie dostaje ode mnie żadnych pytań, co zresztą chyba może Pan potwierdzić,
Zdecydowanie.
bo ja nie robię wywiadów ustawione, ustawianych. I, i jakby no gdzieś tam to, to dotyka, ale to chyba Nowogard ma taką specyfikę.
Nie wiem, nie chciałbym jakby tego w ten sposób oceniać, natomiast ja dodam więcej. Mi się nie zdarzyło nigdy, e, odpowiadając na różnego rodzaju pytania, autoryzować, bo przecież e, e, ja nie jestem, pełniąc tak poważną funkcję, jaką jest funkcja e, burmistrza, mm, ja muszę być w pełni świadomy tego, że moją rolą jest między innymi poddawać się opinii nie tylko społecznej, ale przede wszystkim też dziennikarskiej. I moją rolą jest odpowiadać na zadane pytania. I ja się absolutnie nie uchylam, a dziwnym byłoby inaczej. Ja nie mam problemu, żeby odpowiadać na pytania, więc nie potrzebuję ich wcześniej znać, a zwyczajnie w świecie też nie mam problemu powiedzieć, że czegoś nie wiem, bo jestem tylko i wyłącznie człowiekiem.
No tak.
Jestem burmistrzem tak naprawdę od niedawna, więc też nie we wszystkich tematach muszę się orientować, natomiast myślę, że mam na tyle dobrych współpracowników, że nawet jeżeli czegoś nie wiem, to mam na tyle dobre zaplecze i wsparcie, że chwilę czasu zajmuje to, żeby się, żeby pewne informacje zweryfikować, czy się czegoś dowiedzieć.
I tu na ten moment postawmy kropkę, jeśli chodzi o media.
Tak.
Wróćmy dalej do, do rozmowy. Co ja jeszcze dzisiaj dla Pana przygotowałem za właśnie pytania? No czasami nawet ja nie pamiętam <laughs> pytań. Złapię myśl. Mm, mm, mm. Przeszliśmy przez... Co ja jeszcze chciałem? Aha, już wiem. Wróćmy do, do, do rozmowy, do pytań. Skończyły się wakacje. Ja też na swoim profilu zacząłem publikować przez ostatnie cztery tygodnie taki cykl filmów zapowiadających imprezy na najbliższy weekend.
Mhm.
I zauważyłem jedną rzecz, że w Nowogardzie, no jeśli chodzi o imprezy, to tak mało się dzieje. Ja wiem, że jeśli chodzi o budżet Nowogardu, no to daleko nam do budżetu na przykład Goleniowa, ale jednak tych imprez w Nowogardzie praktycznie nie ma w ogóle.
Czy od razu zaznaczę, że no tak, no z Goleniowem, jeżeli chodzi o kwestię imprez, nie, za bardzo, nie możemy się nawet równać.
No, przypomnę, mieliśmy w tym roku e, festiwal, tak, Lato z Muzami.
Mhm.
On oczywiście się odbył. E, mamy w najbliższy weekend dożynki, które odbędą się w miejscowości Ostrzyca, więc też z tego miejsca bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców gminy na dożynki. To też będzie impreza kulturalna. Natomiast zgadzam się. Niestety budżet gminy na ten cel przez mojego poprzednika został bardzo mocno wykorzystany na początku tego roku. Pamiętamy te słynne koncerty w deszczu.
Mhm.
No to nie był odpowiedni moment, ale one jednak kosztowały, no mogę dzisiaj śmiało powiedzieć, kilkaset tysięcy złotych. To, to byłby budżet, który zapewniłby nam przynajmniej kilka fajnych wydarzeń kulturalnych na terenie gminy do końca, do końca roku. Przecież wiemy dzisiaj, że jesień jest dosyć długa, moglibyśmy zorganizować fajne wydarzenie we wrześniu, być może nawet w październiku. Może tak, takie wydarzenie będzie miało miejsce, natomiast ja nie mogę z tego, w tym momencie tego obiecać, bo, no bo jest w, tej, w tej materii bardzo, bardzo krucho, ale mogę też zapewnić, że od przyszłego roku bardzo racjonalnie będziemy do tego podchodzić, bo mi też bardzo mocno zależy na tym, żeby Nowogard stał fajnymi wydarzeniami, takimi wydarzeniami, które będą dla wszystkich mieszkańców. I myślę, że przyszłoroczny okres wiosenny, przyszłoroczny okres letni to będzie zdecydowanie bardziej aktywny okres, jeżeli chodzi o wydarzenia kulturalne. Na wioskach, w sołectwach trochę się dzieje, bo możemy przy, mogę przypomnieć, że niedawno był fajny festiwal w Strzelewie, który miał miejsce.
Mhm. Tak.
I to też była, było wydarzenie, w którym gmina jako, jako jednostka współuczestniczyła, ponieważ część elementów z tego wydarzenia współfinansowaliśmy.
Mhm.
My oczywiście też jesteśmy otwarci, jeżeli chodzi o użyczenie sceny. Dom Kultury również jest bardzo otwarty, jeżeli chodzi o, o wsparcie. Natomiast, tak jak mówię, są to czysto takie działania wspierające. Ale myślę, że przyszły rok już będzie takim początkiem tego, że to gmina wspólnie z Domem Kultury będzie inicjatorem fajnych wydarzeń na terenie naszej gminy, bo ja też nie ukrywam, bardzo zależy mi na tym, żeby do Nowogardu zaczęły przyjeżdżać, e, ar-, przyjeżdżać artyści z, no, topowi, bo uważam, że nasi mieszkańcy na to przede wszystkim zasługują.
Mhm. No tak. No tu, panie burmistrzu, już tak kończąc, <laughs> bo czas nam też ucieka. Zostają jeszcze dwie kwestie, które też poruszaliśmy ostatnio podczas rozmowy, a którego skutku nie widzę. I jest to, są to telebimy i jest to napis Nowogard.
A, okej. I tu ja już od razu mówię. Jeżeli chodzi o telebimy, właśnie zakończyliśmy szacowanie, znaczy zostało zakończone szacowanie kosztów tego telebimu, który znajduje się na skrzyżowaniu ulic siedemsetlecia i trzeciego Maja, ponieważ ten telebim należy po, do Zarządu Budynków Komunalnych i tam na dniach być może ten telebim zostanie czy to oznaczony, albo nawet na chwilę włączony z informacją na sprzedaż.
Mhm. Okej. Mhm. Okej.
Zastanawiamy się jeszcze nad tym, dlatego że ten, tele, ten telebim, taki drugi, generował poważne koszty, jeżeli chodzi o, o energię.
Mhm.
Natomiast y, kwestia napisu y, Nowogard, no to jest y, troszkę inny temat, dlatego że w momencie, kiedy po, po, poinformowaliśmy, że przeniesiemy ten napis y, w to miejsce, które chcieliśmy przenieść, od razu odezwały się głochy, głos, głosy na przykład wędkarzy, że oni tam często organizują na przykład zawody i to im będzie kolidować.
No. Aha.
W innym miejscu, który, który, które chcieliśmy go przestawić, yy, okazało się, że tam często stoi woda i może być to niebezpieczne, więc nie ukrywam, analizujemy yy, sprawę napisu.
Aha.
Yy, od razu mówię, napis w miejscu, w którym się stoi, nie będzie mógł stać yy, w przyszłości, bo jest to yy, zagrożenie przede wszystkim dla kierowców, ale kwestia na pewno do końca roku zarówno jeden, jak i drugi telebim przestanie yy, funkcjonować, znaczy istnieć generalnie, bo będą one na pewno usunięte. Z napisem Nowogard jeszcze chwilę czekamy, bo może finalnie on po prostu zostanie ustawiony w, w innym miejscu i będzie stał na chwilę, albo znajdziemy dla niego takie miejsce, które będzie no, docelowe. Padł pomysł ostatnio, żeby go postawić na wjeździe z którejś strony do miasta, tylko teraz pytanie, czy to jest jego, ma być jego efekt, bo nam też zależało na tym, żeby dokładnie tak, na fajnym tle.
Można było sobie zdjęcia robić.
Więc analizujemy to jeszcze i no ja ze swojej strony obiecuję, że wspólnie z moimi współpracownikami znajdziemy takie miejsce, które on, które finalnie będzie mu służyć i służyć mieszkańcom.
Mhm. A jeszcze wrócę na chwilę do, do telebimów, e, czyli mam rozumieć, że jednak nie, nie przychyli się Pan do propozycji pana Krzysztofa Spura odnośnie jednego z telebimów, aby pozostał na jakieś działania kulturalne.
O, to ja tutaj odwrócę. To nie jest tak, bo my nawet mieliśmy ostatnio taki pomysł, żeby telebim, który znajduje się przy Netto, umieścić na stadionie do wyświetlania wyników.
Okej. Mhm.
Okazało się jednak, że koszty związane z, chociażby z utrzymaniem energii i same koszty telebimu są yy, no, nieracjonalne w postaci na przykład zakupu nowej tablicy.
Okej. No.
Yy, I podobnie jest z kwestią wyświetlania. Ten telebim generalnie yy, pożera bardzo dużo energii, więc my to przeanalizowaliśmy.
Mhm.
I przy okazji yy, remontu Domu Kultury jest plan, żeby zakupić taką tablicę świetlną, która będzie prawdopodobnie znajdowała się na fasadzie budynku, na której być może będzie można też wyświetlać filmy.
Mhm.
Nie ukrywajmy, to co obecnie znajduje się chociażby przy netto. To już jest trochę przestarzała technologia. Dzisiaj są o wiele bardziej energooszczędne i lepsze urządzenia, które myślę, że w przeciągu najbliższych dwóch lat uda nam się zakupić, po to właśnie, żeby służyły do celów dobrych, czyli na przykład prezentacji filmów, czy prezentacji chociażby wydarzeń, które miałyby się odbywać w Domu Kultury, a nie na przykład do autopromocji władz, których myślę, że chyba Państwo zauważyli, dosyć mocno unikam. Jeżeli udzielam wywiadów, to tam, gdzie tylko mnie Państwo to proszą, natomiast sam staram się nie pokazywać swojej twarzy tam, gdzie na siłę, bo myślę, że nie jest to ani mieszkańcom, ani mi do niczego potrzebne. Ja chciałbym, żeby mnie nasi mieszkańcy rozliczali za pracę, którą wykonuję, a nie za, za ilość zdjęć, które zostanie mi zrobiona.
Panie burmistrzu, dziękuję bardzo za rozmowę i
Ja również bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich mieszkańców i tak jak mówię, mój gabinet jest otwarty, w każdy poniedziałek przyjmuję mieszkańców, ale jeżeli tylko jestem i macie jakiś, jakąś sprawę, coś do załatwienia w urzędzie, serdecznie zapraszam.
powiatgoleniowski kropka info. Twoje źródło informacji.